Już siemano, z tej strony Firik, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie pokażemy, jak zgrać Shadow Fighta, tylko niezwykłego, tylko z hakami, znaczy z hakami. Jakby, że macie, można powiedzieć, że strasznie dużo coinsów i gemów tam, co są. Ja wam pokażę. Ku- Musi mi wejść. Dzisiaj nagram wam poradnik, poradnik, jak zainstalować właśnie takiego. O. Later, okay. No kurde, nie, later. Widzicie, ile tego mam? A nic nie zapłaciłem i to jest legitne. Więc wiecie. No, yy, więc yy, kasujemy to sobie. Hop, hop, hop. Dobra, i teraz wpisujemy sychy A D off Shadow Fight dwa. Widzicie, o tutaj macie, o tutaj macie. Shadow Fight dwa. Hop. Wstawię wam link do tej stronki o tutaj. I macie y, Download Shadow Fight dwa Mod A P K y, V dwa. No to po prostu klikacie. I tu macie to. Czekaj, gdzie to było? I tu było yy, Download. Okay, uznajmy, że ja chcę pobrać. I pobierz Shadow Fight dwa A P K. I tutaj jak klikniecie OK, ja nie kliknę, bo mam, to później wam się tutaj wyświetli tu, o tu. Yy, o, czekaj, o tu wam się wyświetli to. I musicie w to wejść, żeby się wam yy, wszystko zainstalowało. I w sumie tyle. Sobie teraz... A i wam dam link do tej strony. Czekaj. Dobra, sobie teraz pogramy. I to jest w ogóle legitne. I tam macie jak yy, zezwól na tam kontakty w telefonie, to tam nie ma czego się obawiać. Tam tylko trzeba zezwól i tyle. Dobra. Dam sobie jasność i sobie pogramy tu. Ja jestem ogółem na drugim rozdziale. Yy, tournament sobie weź... Tournament, tournament weźmiemy sobie. Dobra. Zostaw to. No. Dobra.
Dobra. I s- Dobra, w sumie taki dzisiaj krótki odcinek, więc nie, zos- nie zapomnijcie zostawić łapę w górę. Yy, subika z dzwonem i elo.